Dzisiaj jesteśmy w Warszawie, wróciliśmy do siedziby Fundacji Pociechom wspólnie z wolontariuszami z Veolia Energia Warszawa i Veolia Energia Polska. Robimy kolejne zielone podwórko Veolii.
I'm very glad to be here with you for the first time uh, today, I mean, and uh, I'm quite impressed of the impressed of the success it has, because I see many of our people uh, coming here on Saturday and giving uh, part of their time uh, for this uh, uh, kids uh, rehabilitation center, I understood, and I'm especially proud of having such uh, people among, uh, amongst our staff. Uh, and so I think it's a very um, important event and very uh, positive for the, for the society in general. And again, I'm very glad that we are all contributing.
Merci à la Fondation de m'avoir invité aujourd'hui, euh, parce que pour moi, c'est aujourd'hui, c'est joindre l'utile à l'agréable. L'utile parce que c'est utile pour la Fondation qui est dans, à cet endroit-là, et agréable parce que j'adore faire le jardin. Et donc quand on peut joindre les deux, c'est formidable. Donc je ne peux qu'inviter ceux qui aiment le jardin à venir rejoindre les actions de la Fondation.
No to bardzo się cieszę, że dzisiaj jestem, nie tylko sam, ale, ale z synem, który mówi lepiej po polsku niż ja, ale zaraz będzie tłumaczyć, co, co robiliśmy dzisiaj. Dla mnie jest ważne nie tylko spędzić czas z rodziny, ale też, żeby lepiej poznać tam pracowników, którzy z nami współpracują z Veolia. No to jest super, że od razu jesteśmy na team, że od razu widzimy tam inne dzieci, że poznajemy ludzi w innym kontekście. A to poznanie ludzi w innym kontekście, że możemy też robić coś fajnego dla, dla społeczeństwa.
Dzisiaj budowaliśmy ogród, który będzie służyć e, dzieciom z niepełnosprawnościami i to się nazywa hortiterapia ogółem. Leczenie za pomocą ogrodów. I ogółem uważam, że to jest dosyć dobrze, że możemy tak spotkać się wszyscy w gronie znajomych, pracowników, nieznajomych i po prostu zrobić coś dobrego dla społeczeństwa.
No i jestem dumny, że jesteśmy razem dzisiaj.
Na dzisiejszą akcję, jak to mamy w zwyczaju, zaprosiliśmy pracowników razem ze swoimi dziećmi, z pociechami. Kiedy my pracujemy, u nas praca w R E N, dzieciaki pod okiem ekspertów, kucharzy, którzy reprezentują szkołę na Widelcu, przygotowują dla nas posiłek.
My się bardzo cieszymy. Fundacja jest przeogromnie wdzięczna, bo mamy ogrodzono, ogrodzony piękny ogród sensoryczny. Mamy schody, bezpieczne zejście dla dzieci, które, które korzystają z hipoterapii. Mamy pięknie zaopiekowaną altanę, pomalowany płot. Mamy odświeżone nasze ekologiczne kosze na śmieci. Naprawdę takie akcje są potrzebne. Dziękujemy, bo współpracujemy z Veolią już od roku. Są u nas ponownie. Fajnie, że taka pomoc jest. Fajnie, że ludzie z korporacji znajdują czas, żeby poświęcać nam sobotę, z całymi rodzinami przyjść i pomóc Fundacji Pociechom.